Wydaje się, że niedługo będziemy siadać przed ekranem komputera tylko wtedy, gdy będziemy mieli do wykonania jakieś zadania. Czysta konsumpcja treści zostanie domeną wyłącznie urządzeń mobilnych. Dlatego tak ważne jest, aby projektując dziś witryny, myśleć przede wszystkim o tym, jak będą prezentować się na smartfonach i tabletach. Konsumpcja internetu na urządzeniach mobilnych stale rośnie i według wielu badań już kilka lat temu ruch w sieci generowany przez telefony i tablety przewyższał ten pochodzący z urządzeń stacjonarnych, a ten trend stale postępuje. Powszechnie uważa się, że responsywność witryny równa się mobilności. Tymczasem bycie mobile friendly to nie tylko przeskalowanie elementów, ale też ich optymalizacja, aby poprawić osiągi witryny. Mobilność i szybkość strony oznacza lepszą pozycję w wynikach wyszukiwania oraz lepsze doświadczenie odwiedzających. Jeśli klikając w link na telefonie nie zobaczymy dopasowanego do naszego ekranu kontentu po 3 sekundach, najczęściej rezygnujemy i szukamy interesujących nas treści gdzie indziej. Warto pamiętać także o tym, aby witryna w wersji mobilnej prezentowała ten sam zestaw treści, co wersja desktopowa. W innym wypadku ryzykujemy brakiem obecności lub przynajmniej gorszym pozycjonowaniem uciętych treści w wyszukiwarce, bowiem Google coraz częściej indeksuje tylko mobilną wersję witryny wedle założeń Mobile First Index. Strona, która nie jest mobilna lub tylko stwarza pozory mobilności, będzie zatem gorzej odbierana przez odwiedzających oraz gorzej pozycjonowana niż prezentująca podobne treści witryna przyjazna urządzeniom przenośnym.